Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jungle Tier List. Ten, kto nie wie, jest nowy na kanale, już spieszę z wytłumaczeniem, że jest to seria oparta na wspólnej analizie wprowadzanych zmian w aktualnym patchu, przy jednoczesnym aktualizowaniu co 2 tygodnie naszego rankingu bohaterów, których warto wybierać swoje poczynania solo kolejkowe. Także bez przedłużania, przejdźmy do sedna odcinka. Wprowadź kod i odbierz 10 zł rabatu na stronie alsen.pl. Ostatnie miejsce naszego rankingu bohaterów zajmuje tier D, który składa się z postaci kompletnie niepraktycznych w roli dżunglera z kilku przeróżnych powodów. W sensie powodów jest naprawdę mnóstwo, ale skrócę to wszystko do tych trzech najważniejszych podpunktów, które z reguły wymawiam co 2 tygodnie. Czyli po pierwsze, kompletnie niepasująca rola dżunglera do tych postaci. Bohaterowie grają zupełnie gdzieś indziej. I mamy tutaj Malphite'a, który co prawda dostał buffy na swoje moce umiejętności, Cho'Gatha oraz Sylasa i takich bohaterów możemy przypisać do roli top lanera bądź mid lanera. Z drugiej strony mamy tutaj również postacie wspierające, jak na przykład Morganka, Nautilus oraz Blitzcrank. W sensie te dwie postacie, jaką jest Morgana oraz Nautilus, wymarły śmiercią naturalną, można tak powiedzieć, a Blitzcrank co nieco wchodzi powoli do mety, ponieważ dostał ciekawe zmiany odnośnie swojej umiejętności W, jak i umiejętności E. Bo robot zostawia po sobie taki jakby znak zapytania, bo nie mamy kompletnie pojęcia, czego się spodziewać, ale jak na razie przypiszemy mu tier D i będziemy śledzić na bieżąco jego poczynania w solo kolejce. Dalej mamy również toplanerów typu Sion, Rivenka, Rumble, który kiedyś też dostał takie potworne nerfy na pasywę i też stracił na wartości. Również posiadamy tutaj Nasusa, który też dostał ciekawe zmiany odnośnie prawie że wszystkich swoich umiejętności, ale z reguły te zmiany są przypisane do roli topa, a nie dżungli. Powodem numer 2 jest też niedopasowanie się do itemów mitycznych względem mety, ponieważ dzisiaj dominuje Sunfire, Eclipse i wiadomka jakieś takie postacie tankujące, a tutaj posiadamy postacie z jakimiś Everfrostami, składające jakieś Riftmakery, Strikebreakery czy chociażby Goredrinkery i są to takie postacie, które już tracą na wartości w kwestii itemu mitycznego, jak i też efektu, który poprzez ten item mityczny zdobywamy. Powodem numer trzecim i zarazem ostatnim to jest pierwszy clear. Zwykle takie pierwsze cleary zajmują od trzeciej minuty do 3:30, jeżeli chodzi o cały clear całej dżungli, a te wszystkie postacie radzą sobie na tyle z dżunglą, że będą potrzebowały pomocy po 4 kampach. Jeżeli gramy przeciwko normalnym przeciwnikom, którzy dostrzegają, że jesteśmy na pozycji straconej, to na pewno to wykorzystają, a my będziemy cały czas przegrywać gierkę za gierką. Także tak się prezentuje tier D, nie ma sensu tutaj tego przedłużać, idźmy dalej. Idąc o próg wyżej odnajdziemy tier C, który składa się z postaci bardziej praktycznej w roli dżunglera pod względem wykonywanego combo, pierwszego cleara czy chociażby dopasowania do itemów mitycznych. Jednakże szanse na wykierowanie 1 na 9 wahają się w statystykach 2 na 10, czyli dwie możliwe gierki wykierujemy z 10, które zagraliśmy. No i w skrócie ten tier C posiada naprawdę różnorodne klasy bohaterów, które wymarły śmiercią naturalną ze względu na wprowadzenie patcha durability, czyli hypercarry typu Twitch, Assassin typu Kijanka, czy chociażby wojownik jak na przykład Tryndamere.
Jeżeli chodzi o odwrotność sytuacji, to postacie również shieldujące no mają jakieś takie możliwości wykierowania gry, bo wzmacniają swojego sojusznika. Jednakże w dzisiejszych czasach w dżungli głównie dominują wojownicy wraz z takimi skalującymi się postaciami, które tylko wręcz czekają na postacie shieldujące, aby je szybko penetrować oraz one-shotować. Także ta meta tylko i wyłącznie pasuje, kiedy gracie faktycznie z jakimś sojusznikiem, który jesteście pewni, że wykieruje wam rozgrywkę, typu jakiś Sion na midzie, Yasuo czy inna Irelka. No i ostatnimi czasy też mamy tutaj postacie, które lekko wzmocniły się pod względem rankingu. Czyli mowa tutaj o Dariusie, Garenie, Doktorze Mundo oraz Shenie. I te cztery postacie same z siebie no są wytrzymałe i tylko przez to wygrywają gierkę. Dodatkowo zauważyłem, że ostatnimi czasy Garen też dostał buffa ciekawego na swojej umiejętności E, więc praktycznie te wszystkie buffiki może wykorzystać w tej roli. I dodatkowo jeszcze wspomnę, że te wszystkie cztery tanki posiadają AOE obrażenia ze swoich umiejętności. Dla przykładu mamy Garena za pomocą E, Doktora Mundo też za pomocą swojej umiejętności E, Dariusa za pomocą Q oraz Shena za pomocą tego, chyba nie chcę skłamać, mieczyka, który też tam zadaje obrażenia obszarowe. Także na ten moment tak się prezentuje tier C i idźmy dalej. Na samym środku naszej tier listy odnajdziemy tier B, który ja najczęściej synonimowo nazywam tierem sytuacyjnym, tierem, gdzie odpowiednio konturujemy przeciwnika w wyborze bohaterów, stosując odpowiednio te czempiony widoczne na ekranie. I powiem wam tak, większość z tych czempionów spadła na wartości po wprowadzeniu patcha durability, czyli wprowadzenia tanków do mety i tym samym takie asasinki czy jakieś inne postacie hypercarry straciły na wartości, no bo nie są w stanie zone-shotować danego przeciwnika. Oni są w stanie bardzo mocno go poobijać, ale nigdy nie zone-shotować. Nawet w sytuacji, kiedy posiadacie 3, jak nie 4-0, dysponując, nie wiem, jednym przedmiotem przewagi, to i tak nie jesteście w stanie zabić takiego tanka, bo posiada na przykład Sunfire'a, Frostfire Gauntleta czy jakiegoś innego Thornmaila. Również dodam, że same pancerniaki zaspokajają co niektóre postacie, dlatego te wszystkie asasiny, które widzicie od lewej, Kha'Zixa, Ewelinkę, Rengara, Talona, Zeda, czy chociażby możemy tutaj w lekkim stopniu dodać Pantheona. Poza tym Eclipse teraz dostał nerfa wobec destrukcji, więc to jest jeszcze bolesne bardziej dla nich. Dalej mamy Hypercarry, czyli Gravesa oraz Kindred i mogę mówić praktycznie to samo 1 do 1. Eclipse jest stosowany na Gravesie i był bardzo często i teraz niestety też troszkę stracił Graves na wartości. Kindred sama z siebie się zabija poprzez takie tanki, no bo ona może złożyć damage, może stworzyć mnóstwo kryta i tym podobnych, ale jej stosunek HP jest tak niski, że Rammus wystarczy, że tylko W odpali i sama z siebie Kindred się zabija. Więc takie postacie warto wybierać, kiedy enemy posiadają na przykład GPK czy jakieś inne postacie dysponujące tylko spowolnieniami, bo wtedy łatwiutko możemy każdego unicestwiać i tym samym kierować gierkę 1 na 9. Następną klasą bohaterów są magowie. Mamy tutaj Gragasika oraz Talię, postacie, które są w stanie zone-shotować każdego bez żadnego kłopotu, jeżeli faktycznie odpalą wyśmienicie swoje combo. Jednakże zauważyłem, że Gragas no jakby jest bardziej lepszy, jest bardziej wpływowy na całą rozgrywkę na topside, A Taliyah rzecz jasna po reworku otrzymała całkiem ciekawe nowe życie na midlane'ie. Dlatego akurat z tą dżunglą też bym trochę nie przesadzał, no bo na tych alejach mogą się spokojnie farmić i dążyć do mid, jak i late game'a, natomiast w dżungli muszą zagrać turbo agresywnie, żeby w ogóle cokolwiek sobą reprezentować w dowolnym teamfighcie. No i na samym końcu mamy tutaj wojowników, no takiego Skarnera też nazwiemy pseudo wojownikiem, bo opiera się na tankach oraz swoich umiejętnościach i może stakować Conquerora. Ta klasa bohaterów ma jeden zasadniczy minus, a zarazem plus. Jeżeli podejdą do wroga, to wygrają walkę 1 na 1, ale niestety ich minusem jest początkowy etap rozgrywki, bo wtedy do tej pory nic nie robią. A po drugie postacie kajtujące, znikające, non-stop dashujące przez ściany, to bardzo łatwo mogą ich kajtować i tym samym zadawać obrażenia z dalekiego dystansu. Dlatego taki Skarner no musi podejść, żeby kliknąć ultimate'a. Xin Zhao oraz Jax mają tą samą sprawę, tyle że ich umiejętności opierają się głównie na autoatakach oraz co niektórych umiejętnościach, dlatego jeżeli chcecie wybierać takie postacie, to pod szybkie oro polecam przeciwko co niektórym tankom, ale musicie też, tak samo jak w przypadku Gragasa oraz Talii, zagrać naprawdę agresywnie i być pewnym siebie zawodnikiem. No bo jeżeli wierzycie, że będziecie powoli grali do late'a, no to niestety musicie wybrać co niektóre inne czempiony. Także idźmy dalej. Na ostatnim miejscu podium odnajdziemy tier A, który składa się z całkiem użytecznych postaci, jeżeli chodzi o zmagania solo kolejkowe, bo te postacie w większości dopasowują się do mety, mają zabójcze niskie pick ratio oraz niezbalansowane obrażenia, a także mogą być składane na wiele przeróżnych sposobów. W tym tierze, drogi widzu, masz od groma klas bohaterów, więc jeżeli poszukujesz jakiegokolwiek maina, to zachęcam, żebyś sobie wybrał jedną z tych ikoneczek, czyli postaci, żeby ją odpowiednio zmainować i zarazem siać spustoszenie na solo queue. To zacznijmy sobie od assassinów, czyli Nidaleczka, Eliska oraz Kaynik. Zauważyłem, że meta durability ma taką jedną lukę w systemie, że jest kijowa bardzo mocno w early game'ie, czyli w początkowych etapach rozgrywki, a taka Eliska, Nidalka czy chociażby Kaynik, jeżeli odpowiednio agresywnie zagrają i wykorzystają w 100% swoje combo, no to bardzo łatwo są w stanie wykierować gierkę, zanim ta meta durability zacznie być istotna. Dlatego te postacie są bardzo dobre, jeżeli chodzi o wyższe progi rankingowe, bo tam te gierki kończą się w okolicy 20 minuty, czyli wtedy, kiedy faktycznie Eliska, Nidalka czy Kaynik powinni domykać ten etap. Idąc dalszym krokiem mamy metę wojowników, najbardziej różnorodna meta, która tutaj w tym tierze występuje, czyli Warwick, Trundle, Viego, Jarvanik, Lee Sin, Nocturne oraz Wajka z Wukongiem. I wszystkie wspomniane postacie bardzo łatwo dopasowują się do mety, niezależnie jak ona wygląda, czy jest meta tanków, czy jest era wojowników, czy jest era nawet chociażby asasina. Zawsze postacie typu wojownik potrafią się dopasować względem itemizacji, runek, chociażby nawet i co niektórych maksowań umiejętności. W konsekwencji polecam zawsze te postacie, bo one są takim jakby ogólnikiem, który można sobie indywidualnie dostosować do swoich potrzeb. Raczej nie ma sensu przedstawiać każdego wojownika z przykładami odpowiednich zestawów umiejętności i przedmiotów, dlatego w skrócie powiem, że większość z nich może być stosowana pod defensywne zestawienia typu Sunfire oraz Frostfire Gauntlet, Z drugiej strony możemy zastosować agresywniejsze co nieco zestawienia z Boskim Łamaczem albo Goredrinkerem, albo co niektóre postacie możemy zraszować pod Duskblade'a albo chociażby Eclipse'a. Kolejna klasa bohaterów, jaka się prezentuje na naszych ekranach, to są typowe tanki, pod które rzecz jasna jest teraz ta meta durability i mamy tutaj Volibearka, m.in. Mordekaisera, Nunersa, który dostał świeżego update'a swojej umiejętności specjalnej, Ramusika, Popkę, Shivankę oraz Sejuani. Wszystkie postacie są oparte na defensywnych strategiach, czyli jeżeli złożymy dwa, jak nie trzy przedmioty, no to jesteśmy wytrzymali na tyle, że jesteśmy w stanie przetrwać każde możliwe obrażenia w kierunku naszej osobowości. Starajcie się takimi tankami początkowo nie szukać jakiejkolwiek walki, bo będziecie na pozycji straconej, natomiast po dwóch, jak nie trzech przedmiotach wraz z obuwiem, to wtedy gierka obraca się na waszą korzyść, ponieważ jesteście zbytnie zbalansowani. Ostatnią klasę bohaterów pozwolę sobie nazwać Ultimatem, ponieważ mamy tutaj Kartusika, Fiddlesticka oraz Shaco. Wszystkie postacie idealnie się skalują wraz z przebiegiem rozgrywki. Tutaj Shaco można stosować pod APK, świeżo co po update'ach jego pacyneczki i sztyletu. Dodatkowo Karthus oraz Fiddlestick no nie będą szukać typowo walki, ponieważ są naprawdę useless w early game'ie. Natomiast kiedy nadchodzi etap 7 minuty i nasze ultimaty są już w naszym posiadaniu, no to łatwiutko obracam bieg wydarzeń na swoją korzyść, nawet za pomocą jednego prostego przycisku myszy. Także tak się prezentuje tier A, a teraz przejdźmy do sedna odcinka, na który wszyscy czekają. Przechodząc do sedna odcinka, który po części jest dla niektórych początkiem tego filmu, tak oto prezentuje się kategoria S+ oraz S tieru. I powiem szczerze, bardzo mocno się zmienił ten tier, ponieważ wprowadzone zostały nowe osobowości, jak na przykład Hecarimek oraz Maokai świeżo co po reworku. I z drugiej strony Rek'Sai po nerfach oraz Master Yi znacząco odczuli te zmiany, które zostały na nowo wprowadzone do rozgrywki. Dodatkowo Ekko oraz taka Lilia też bardzo dobrze sobie radzą na aktualnie panujące warunki. Ekko bardzo dobrze radzi sobie pod względem zbuffowania jego pasyweczki oraz ultimate'a. Niby są to drobne procenty, ale znacząco wzrosły jego pick ratio oraz win ratio. Poglądając na żeńską wersję Hecarima, czyli Lilkę, to powiem tak. Na każdym rankingu ta postać posiada ponad 51-50,5% win ratio, co chyba jest idealnym dowodem na to, że radzi sobie wyśmienicie na każdy możliwy matchup i dlatego ją umieściłem tutaj nie bez powodu. Smutna biedna mumia też nie jest tutaj przypadkowo, ponieważ sam siebie Amumu jest idealny pod zestawienie Sunfire'owe wraz z Demonikiem, które po części też jest stosowane na innych postaciach, natomiast jego potencjały realizowanie obiektywów samemu oraz te nadzwyczajnie duże obrażenia oraz procentówki są niezbalansowane według mnie i do momentu, kiedy Riot tego nie znerfi albo nie usunie faktycznie Sunfire'a z itemów mitycznych, no to polecam grać Amumu. A patrząc na najwyższe miejsce w odcinku, czyli S+, No to tutaj raczej nie za wiele się zmieniło. Postacie są naprawdę pikami sezonowymi, które dominują dosłownie każdy możliwy matchup. Niezależnie jak, niezależnie gdzie, warto wybierać te postacie, kiedy są open. Idealnie się skalują wraz z przebiegiem rozgrywki i tym samym mogą wykierować gierkę tym, że po prostu w tym fajcie istnieją. Także tak się prezentuje cała tier lista bohaterów i proszę cię, drogi widzu, napisz serdecznie taki komentarz, czy zgadzasz się z moimi predykcjami, a jeżeli nie, to uargumentuj odpowiednio dlaczego. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by nie przegapić kolejnych materiałów oraz ocenę w górę, aby ten materiał trafił do większej grupy odbiorców. Dzięki za wsparcie, widzimy się już w kolejnych materiałach niedługo. Nara.